Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, jestem na stronie Decrypt. Tak po prostu chciałem przelecieć się po, po paru artykułach. No, generalnie kryptografia ma się dobrze, a nawet mimo tej miki i mimo zapowiedzi tutaj ostudzenia, jakby ktoś tego pędzącego konia tak szarpnął za lejce i powiedział: hej, stój, prrr, to Unia Europejska to nie cały świat. Tutaj Argentyna idzie w ślady Salwadoru. Prezydent mówi: hej, mamy taką martwą krowę, ale martwa krowa to jest po prostu taka dolina w Argentynie. No i ma to być teraz źródło wydobywania B T C. Powiedział prezydent, słuchajcie, prezydent Ukrainy. A to już nie jest jakiś tam człowiek, tak? Tylko prezydent mówi, nie, zrobimy użytek z martwej krowy, czyli z tej krainy. No i <laughs> zamieszał. Wtedy, wtedy dopiero zamieszał. Ta, ta dolina taką ma nazwę, ponieważ tam znajdowano od dawna skamieniałe jakieś szczątki tam yy, po prostu no zwierząt, tak, z, yy, dinozaurów i tak dalej. Yy, ale odkryto tam duże rezerwy yy, ropy naftowej i gazu łupkowego. I pomysł polega na tym, żeby wykorzystać nadwyżki gazu właśnie stamtąd, przy, które, która jest, które są z wydobycia ropy naftowej yy, właśnie w tej dolinie w Argentynie, i ma to być paliwo do napędzenia agregatów, żeby powiedzmy generatorów, tak, a one będą wytwarzać prąd do napędzenia koparek, no i wydobywania B T C. Słuchajcie, jak się rząd w to chce zaangażować, no to to może być naprawdę no, bardzo znaczące przedsięwzięcie. I oczywiście przychód dla Argentyny. Coraz więcej państw pomału bierze się oficjalnie za wydobycie. Oczywiście ja kiedyś opowiadałem o tym, że na przykład Energy Web Token pracuje nad taką jakby, nad takim znacznikiem dla B T C. Będą oznaczane kopalnie, które wydobyły B T C w sposób, powiedzmy, ekologiczny, tak? Z, z odnawialnych źródeł i tak dalej. Nie wiem, jak tutaj będzie potraktowany ten gaz, bo gaz ogólnie łupkowy nie jest eko, no ale powiedzmy, no, naturalnie, tak, wydobywany. Zobaczymy. W każdym bądź razie widzimy, że biorą się za to państwa. A za co się jeszcze państwa biorą? Ech. Agrotoken. Słyszeliście o agrotokenie? Agrotoken, tokenizowanie zbóż, ziaren, ziaren. Jest to pomysł, yy, pomysł, to już praktycznie się tworzy. To jest to pierwsza globalna, taka cała infrastruktura dla tokenizacji towarów rolnych.
Chodzi o to, żeby stworzyć cały ekosystem handlu ziarnami, żeby on był bardzo łatwy i po prostu bardziej niezawodny. Tu jestem na stronie AgroTokena. Po prostu po stokenizowaniu jakiś tam rolnik na przykład swoich zasobów po zbiorach, na przykład jakiegoś ziarna pszenicy, no pod to, pod to ziarno pszenicy będzie mógł sobie po prostu na portfelu zgromadzić te agrotokeny w odpowiedniej ilości, bo to jest za jedną tonę jeden agrotoken. Cóż, w odpowiednich sklepach ma wymieniać, ma możliwość wymiany tych nasion na, na przykład na maszyny, paliwo, tam nie wiem, jakieś usługi, pojazdy. Pożyczkę mógłby wziąć za to, będzie mógł. No i jakieś dofinansowania, tak? Pieniądze ma otrzymać od, od razu, bez żadnych opóźnień, do swojego własnego portfela. Ma to zmniejszyć prawie do zera oszustwa czy niewypłacalność. Słuchajcie, najciekawsze jest to, że ten agrotoken będzie zbudowany jakby na trzech tutaj blockchainach w ekosystemie Ethereum, Polygon, ale przede wszystkim Algorand. Algorand. Zobaczmy, że, mm, że to jest bardzo ciekawe, co robi Algorand. I jednak on, no to będzie potężna, moim zdaniem, Al- Algorand jako, jako sam ekosystem będzie tutaj potężnym graczem. Zobaczmy króciutki, minutowy filmik, jak ma działać agrotoken.
Today is a great day for Ruben, because after harvesting and collecting his grains, he's about to do something he never imagined, to use his production to trade and save with AgroToken, the first global platform that converts physical grains into digital grains through the tokenization process. With his AgroTokens, Ruben opens a gateway to a new dimension for his agribusiness, a secure ecosystem in which he can carry out transactions easily and efficiently. He can exchange tokens for supplies, machinery, or fuel, generate a guarantee to request loans, obtain a token's pre-funded credit card, exchange tokens for local currency or any other digital asset, or simply save in tokens for protection against inflation and devaluation. Blockchain technology democratizes global finances, so Marina can also acquire AgroTokens from anywhere in the world and use them in the same way as Ruben. AgroToken is a reliable and transparent solution that reduces costs and contributes to digitalizing the agricultural economy. Visit agrotoken dot i o and discover another dimension.
Ale przyjrzyjmy się jeszcze dokładniej, co widzimy. Widzimy tutaj kartę agrotokena i logo Visa. Visa po prostu to już nie jest jakiś tam projekt, to jest projekt jak najbardziej w porozumieniu z takim gigantem płatniczym, jakim jest Visa. Jak można tutaj przeczytać na stronie Info Algorand Foundation, yy, właśnie, bo nie powiedziałem, że to jest w ogóle argentyński projekt, ale właśnie z Visą, z otwarciem na cały świat, słuchajcie. Argentyński start, startup, generalnie agrotoken, tak? A więc jest to pierwsza globalna, słuchajcie, infrastruktura dla tokenizacji towarów rolnych. Tam ma być osobny coin, osobny token dla, dla zboża, dla soi, dla kukurydzy osobny, nie? Także mm, to tak ma wyglądać. Chodzi o to, żeby właśnie rolnicy, firmy produkujące mogły przekształcić ziarna w aktywa cyfrowe w specjalnych sklepach na przykład. Pierwsza globalna platforma do tokenizowania towarów rolnych. Słuchajcie, tak będzie wyglądać przyszłość. To są pierwsze takie jaskółki, pierwsze próby, ale to wszystko się prawdopodobnie powiedzie i, no i będziemy mieć system tokenizacji w rolnictwie hmm? płodów rolnych. Początkowo był zbudowany na Ethereum ten projekt, ale no wiadomo, Ethereum to to ceny gazu, tak, są bardzo duże. Później Polygon, testowano Polygon, aż w końcu znaleźli tą platformę głównie Algorand, tak? I tam przenieśli wszystkie te nowe tokenizacje na Algorand, czyli no tutaj powtarzam, Algorand no tu szykuje się jako wielka, wielka rzecz. Blockchain przyszłości, tak? No chyba tak. No tak jak powiedziałem, soja osobny, osobne tokeny na soję, kukurydzę, pszenicę. Argentyna, Brazylia i docelowo U S A ma to być objęte, więc słuchajcie, giganci, produkcyjni giganci. A na horyzoncie są tokeny dla bydła, gdzie firmy rzeźne mogą po prostu zabezpieczać się na kilogramach mięsa w przeliczeniu, tak? Czyli na przykład kilogram mięsa, bo tutaj ma być tona. Jeden, jeden token to tona na przykład soi, a tutaj na kilogram mięsa ma być też token energii słonecznej. No bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. I słuchajcie, to wszystko na Algorand. Ale niedawno trzeba wiedzieć też, że Visa no, tutaj ze Starbucksem na przykład, nie? I powiązała tam również jakieś tam umowy. I na przykład w Starbucksie można kupić kawę za zboże. No, ciekawe, nie? Takie, takie po prostu, <laughs> no jest to nawet śmieszne, że będzie można zapłacić takim tokenem, na przykład kukurydzy, <laughs> jakąś tam częścią, jakimś tam satoshi, nie? Za, za kawę w Starbucksie. Nie? Sprawa generalnie nie jest nowa. W zeszłym roku już taki bank Santander, no znany w Polsce również, i właśnie ten agrotoken też pracowały razem, żeby nad, właściwie nad tym samym projektem.
Santander i agrotoken. Także słuchajcie, no ciekawe rzeczy, prawda? Tokenizacja czeka nas w ciągu kilku lat, tokenizacja praktycznie, praktycznie, słuchajcie, wszystkiego. Wszystkiego. Dobrze, no to takie informacje, żebyśmy mieli pogląd, jak bardzo rozwijają się te ekosystemy kryptograficzne, yy, tokenizacji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, na razie to wszystko. Cześć.